Siemaneczko, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzyb, witam was dzisiaj w nowym filmie, w którym pokażę wam co nieco tutaj o karnecie bojowym w Counter Strike dwa. Tutaj widzicie ostatnich dziesięciu subskrybentów, jeśli też chcecie tam znaleźć w kolejnym odcinku, to subskrybujcie kanał tam na dole. No i co? Najpierw musimy sobie zdobyć taką przepustkę. Tak jak widzicie, kosztuje ona tutaj sześćdziesiąt przecinek dziewięćdziesiąt pięć i niby można kupić pięć tak przepustek i wtedy jakby macie pięć karnetów i dostajecie z każdego po jednej gwiazdce, jak odblokujecie gwiazdkę. Znowu nic tutaj Volvo nie dodało konkretnego, tylko takie właśnie lelum polelum, żeby sobie pieniążki tutaj zarobić, a, a dla graczy żadnej nowej mapy nie ma. W zasadzie tylko te zawieszki, przywieszki są nowe, skiny i to tyle. I jeszcze trzeba za to zapłacić. Ale możliwe, że jak się dobrze to rozkmini, to będzie dobrze na tym można zarobić, więc yy, jeśli chcecie odcinek jak zainwestować w to, to dajcie znać i coś pomyślimy, nie? Coś będzie trzeba nieźle tutaj przekminić. No i mamy, patrzcie, tu teraz robicie tak, aktywuj y, przepustkę. No i mamy jedną tutaj gwiazdkę i możemy zdobyć kolejną przepustkę i wtedy macie tak jakby cały czas ten. No i tak. Mm, więc właśnie, bo wtedy będziecie mieli więcej tych gwiazdek, więc y, na przykład zamiast wbijać dwadzieścia pięć tutaj gwiazdek, żeby takiego tutaj digielka zdobyć, to wystarczy, że... Czekajcie, jak to podzielić. To wystarczy, że pięć gwiazdek chyba, znaczy pięć zdobędziecie, nie? Czekaj, tak? I wtedy po pięć, pięć gwiazdek z pięciu karnetów macie dwadzieścia pięć, także no O P, ale wtedy, żeby pięć mieć, to musicie wydać jakieś trzysta, trzysta pięć złotych, może trzysta sześć, więc nie wiadomo, czy się zwróci, nie? Także tak, zaczynając od tego, co my tu mamy, to mamy tak, naklejki charakternego rzemiosła. No i co, czy są spoko? No to jest spoko. To może powiedzmy. No ale ogólnie to bez szału, no nie? Następnie mamy naklejki żywiołowego rzemiosła. No i te pioruny na przykład są spoko. To jest ładne. I myślę, że weźmiemy sobie, użyjemy jedną tą. A i teraz musimy zdobyć przedmiot i... O, zobaczcie, jaka animacja. Hydrogeyser, no to nie fajna. Nie fajna sprawa. No niebieskie. No lipa. E, następnie mam skrzynię galerii. Jak widzicie, one tutaj są w takim magazynie pokazane. Nawet spoko to wygląda. E, tak prezentuje się tutaj cała skrzynka. Do dropień-, do dropnięcia jest nóż kukri. No i pierwszy skin to U S P zero dwadzieścia siedem, taki średniak, nie? Chociaż jak na niebieski może będzie spoko wyglądał, ale wygląda zwyczajnie bardzo. Desert Eagle Calligraffiti, też taki zwyklak ogólnie.
M P pięć stałość. No taki prosty, ale spoko skin. Myślę, że do M P pięć jak najbardziej, chociaż nie gram tym, bo jest lipna lipa. A U G eleganckie wykończenie. Tutaj taka skóra jakby na tym się znajdowała. Mhm. Ale czy spoko? Też taki średniak. M dwa cztery dziewięć hipnoza, to się czuję, jakby taki skin gdzieś był, jakiś jest hipnoza, ale nie mam pojęcia, czy dobrze mi się wydaje, czy tylko mi się coś myli, ale może być. R osiem Tango. Aha. Taki kurczę, z Gunstringerem się kojarzy, może kiedyś kojarzycie, taka gra była na Kinecta. <laughs> A może być, nie, ale bez szału. Scar dwadzieścia Pionier, trochę jak Magnes M cztery, M cztery cztery Turbina. Może wyglądać spoko, spoko jakby było bardziej takie bordowe. Ten kurczę tutaj pomarańcza, czy jaki to jest kolor w ogóle. Dwie berety hydrostrzał. Ej, to to na warsztacie widziałem i na odcinku nawet, ale to chyba na kanale Kukli Grzyb. Chyba widziałem i ono było w takie pudełko jakby zapakowane. O, to spoko, spoko, że to z warsztatu się udało coś dodać. <laughs> Mang dziesięć Salba, Saiba Oni. Co to jest w ogóle na tym? Nie wiem, ciężko mi to rozgryźć, ale... No czy spoko? A, dobra, to jest buzia. To jest buzia cała taka. A, dobra, dobra. Aha, no ta. Mm, okej. P dziewięćdziesiąt Randy Rush. Lipa, lipa, nie. O, S S G zero osiem schemat metra. Zobaczymy, jak w grze, w grze to wygląda, bo ogólnie to do skauta to jest mało ładnych broni, więc przyda się, żeby tutaj dodawali właśnie skaucika. A cztery K siedem nieznajomi. <laughs> Nie wiem, śmieszny taki, nie? Jak te władcy much, coś takiego, ale no nie będzie, nie? P dwieście pięćdziesiąt Epicentrum, oj, to jest kozak, nie? O, on jest fajny, wygląda jak fidget spinnery takie neochromowane. <laughs> Fajne, fajne, no. To mi się podoba. P dwieście pięćdziesiąt Neo Noir, U M P. No to wiecie, Neo Noir spoko, ale na oczy na U M P wygląda spoko. Mm, ale Neo Noir, więc spoko. Glock osiemnaście złoty ząb. Mm, to to jest tak jakby wieloryb czy orka, no i tu ten różowy jest ładny, ale tak mnie to to jest średniak, średniak. I M cztery jeden S Vapor Wave. Mm. No spoko, nie? Taki wave'ik, taki no, ładny, ładny. Ta lufa to jest kozacka i to fajne, fajne. No i dobra. Czyli skrzynia galerii tak to się prezentuje. Mm, następnie co my tu mamy? Mamy Kolekcja sportu i świeżego powietrza, <laughs> cokolwiek to znaczy. Półton sawanny. Taki Hot Wheels jest Mazda R X siedem Sawanna i ma podobny trochę kolor. Trochę jest taka mocniejsza, zielona bardziej, ale, ale ogólnie to no. <laughs> T dziewięć Tygrysi Zorni, lipa, lipa. Famas, też lipa, jakby skina tu nie było, ale takie jakby wiecie, skórzany ma taki nalot na sobie. czterdzieści siedem kałach oliwkowy, półka polikamuflaż. Ogólnie spoko, bo coś taniego dla kałacha nowego to też spoko, nie? I ciekawy nawet, więc na pewno będzie miał swoich zwolenników. P P Bizon zimna komórka. A K siedem Gęstwina. No lipa, lipa. O, kolejny skaucik Zeno. Może, może zobaczymy w grze, jak to wygląda. P dwieście pięćdziesiąt nieduża sztuka, to lipa. Yorkshire. Jest taki skin Yorkshire, nie? Ale nie pamiętam na czym. No trochę jak Nowy Antyk wygląda w sumie. Hm. U S P O. I to jest ładne, tu ładne kolorki. I spoko, ładne kolorki ma. Więc okej. P dwieście pięćdziesiąt siedem obróbka termiczna. Ale to nie jest case ten case hardened. Czy to jest case hardened? Ale był już chyba jakiś taki, nie? Nie wiem, dziwne. P dwieście, o, M P dziewięć arktyczny trójbarwny. Spoko, fajny. Taki przyjemny, miły, prosty i ładny. <laughs> U M P czterdzieści pięć szkarłatna folia, o to jest kozak, nie? Prosty. Właśnie nie, bo ten jest taki, wiecie, ten jest taki simply, taki, nie wiem jak to nazwać. Ten jest prosty w wykonaniu, ale, ale ładny, nie? Fajny, fajny, podoba mi się takie, tak folia właśnie szkarłatna. O, człowieku, Galia R, opalizująca błystka. No i do mnie przemawiają takie skiny, nie? Właśnie jak tamten P dwieście pięćdziesiąt na przykład, to kozak, kozak. Glock dwadzieścia siedemnaście Akcja, o, to też taki niebieski brokacik i tu też taki jakby na tęczowo by się tutaj błyszczyło, błyszczało. Więc kozak jest. <laughs> M cztery jeden z gradient, no, zobaczymy. Czy A W P gradient się przyjęła jakoś spoko? Nie wiem sobie. <laughs> Ale to myślę, że podejrzewam, że może być podobnie, no może trochę nawet lepiej, bo, bo w A W P jest ta czarna tutaj góra, nie? A tu tylko to i to spoko wygląda. To no, jest dobrze, jest fajna, fajna, fajna. Następnie mamy kolekcje graficzne. Też szybko przelecimy. Mamy lipa, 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 ale nawet może spoko, lipa. Okej. Okay. Dzika jagoda, o, fajne, fajne, podoba mi się. <laughs> Jagodowa warstwa żelowa. Mm, lipa. O, ten ładny. Kałach przenikanie. No, fajny, fajny. Przejście półtonu. Lipka. C Z slalom, ale do C Z jest mnóstwo pełnych skinów, więc ten w gąszczu tych skinów jest średni. P dziewięćdziesiąt wektor ataku. No, może być. M cztery A cztery Polysup.
Taki damski mi się wydaje, nie? Chyba. <laughs> I Desert Eagle, gwiezdny podcień. Okej, tak to wygląda. Spoko, taki też Vaporwave, trochę mi się kojarzy. Coś takiego. <laughs> Auk świnka. Powiedzmy. I A W P cmyk. Coś tak z kolorami, z drukowaniem związane. No okej, nie, spoko kolorki, więc może być jak najbardziej. Następnie tutaj Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale to chyba nie jest nowa kolekcja. Chyba nie, nie? To jest potwór. Albo może jest? Nie wiem, to mamy skin do Zeusa. Może być A W P Kraków. Kraków. Nie wiem, czy to o Krakowie, czy nie, ale czy jest tu kosa? To będziemy wiedzieć, czy o Krakowie. <laughs> Może być, nie? Taki uuu, trochę. Oko za Pemsa. Nie wiem, co to znaczy, ale czy spoko? No, taka pff, siepaj maka, nie? Na nim jest. Zgraja potworów. Mm, słodkie aniołki. Taki podobny styl mają w sumie wszystkie prawie, nie? Cyjanowe graffiti to taki sobie, o, to jest niebieskie, człowieku. Nowa wurst hole, czyli coś z kiełbasą, ale chyle, chyle. Może kiełbasiane piekło, coś takiego. No ciekawe, nie? Tu jest ładne, ale te kiełbasy mi nie siedzą. <laughs> M P pięć Mag dziesięć szczurek. Co to jest, człowieku? <laughs> O człowieku, co to jest? No śmieszne, nie? Galil A R metalowy wyrzymacz. Lipa. Negev przez ścianę. To też nie siedzi trochę. Digiel tutaj rozsierdzony. Nawet okej, ale tak bez tego duszka i bez tych tutaj napisów byłoby lepszy, nie? To by był kozak, ale no ale no dobra. <laughs> M cztery S umyj mnie proszę. No to ciekawy tutaj zabieg i w sumie w sumie ładnie też nawet wygląda, nie? Fioletowy, taki piaskowy. No okej, to niebieskie to fajne i na niebieski jasny to może być naprawdę spoko. M P pięć no, nowy wyrzymacz, tak jak tamten wyrzymacz, to lipa lipa. P dziewięćdziesiąt umyj mnie, no to spoko, no ale to znowu to samo. Północne pokrycie. No i to by było na tyle z Overpassa. Następnie mamy coś nowego, chociaż to już o tym było dawno trochę wiadomo. Mamy przywieszki. No i co, przywieszka, kałaszek. Takie karykaturalne trochę są te bronie, nie? Zrobione. U S P taki dziergany, kapiszoniowiec, kieszonkowy A W P, glazurka, tutaj wiecie, strugany nożyk mamy, poparta M cztery, znowu U S P, kałaszek taki różowy cały, o, tu dyskotekowy mak, to ciekawe, czy by dawał takie refleksje w grze. O, ten jest nawet spoko, nie? W sensie fajny motyw. Ale ogólnie przywieszka to taka średnia. Tu też ładne, ładne. Ciekawka.
O, ładnie. Malusieńki karat. I ostatni tutaj mam to samo, tylko że jakby kosę terrorystów, więc no takie wiecie. No i przywieszki brakującego neta. Cokolwiek to penta. <laughs> Neta. Penta. Nie wiem, co znaczy. Tu mamy małą awę. Takie też kiełbaski jak wyglądają, nie? Szczypta soli, ostry sos, mały sas, mały kras, duży kew, kurczaczek, zwariowany banan, mały mruczek, o, to fajne, o, to jest kozak, plażowy kotek, mały yeti to nie, filiżaneczka, what the fuck, potworek, hmm. Diamentowa paruwa, to człowieku swag jak nie wiem, nie? <laughs> Barowa paruwa. Psalce są pikantne, jest taki, wow, straszny jakiś. No i mamy przegrzaną kiełbę. <laughs> Takie średnie, ale no może być, nie? I przedmiot z edycji limitowanej, czyli macie sto dwa dni już od dzisiaj na zdobycie niego. No i to może być raczej dużo warte, nie? Bo tylko ciekawe, czy to też ma pattern jakiś na sobie, czy nie. Czym więcej niebieskiego, to czym lepiej. No i na pewno to będzie miało raczej dobrą cenę, bo jak to jest, wiecie, limitowana edycja. Jacyś tam kolekcjonerzy coś takiego będą to chcieli mieć, nie? Więc ogólnie to no. No tak wygląda ogólnie tutaj to. Jak się wbija poziom, to jeszcze nie wiem, ale podejrzewam, że, że tutaj za to jakby, nie? Że o to chodzi. Jak wbijecie jeden taki, to pewnie jedną gwiazdkę dostaniecie, ale mogę się mylić. Dajcie znać, jak już wiecie. No i co? I Italii też zostało tutaj przywrócone do turniejowych map. I teraz jak naklejacie naklejkę, to możecie od razu jakby tutaj procentowo jej poziom zdrapania przykleić jakby. Więc nie musicie skrobać, tylko sobie przyklejacie na przykład już taką ledwo widoczną, żeby na przykład jakiś tam napis widać, co jest pod nim. No tak wygląda ten hydrogejzer, nie? Spoko. Nie wiem, może dziwnie crafty robić, ale... <laughs> ale no. No i tak jak widzicie, o. Tak sobie tutaj teraz wygląda, jak jest trochę zdrapana. Było tak, jest tak, no i tak to wygląda właśnie, moi drodzy. No dobra, także co? Widzimy się już niedługo, moi drodzy, na live'ie. Będziemy wbijać tutaj karnet bojowy, żeby zdobyć jak najwięcej z tego wycisnąć, zarobić na tym nieźle. I widzimy się już we wtorek na odcinku. I trzymajcie się krótko, do zobaczenia, do usłyszenia. Narka!